Ale gdy się śpiewa i one nie są za szybkie. To jest
Piosenka, którą trzeba śpiewać na zimę i na święto flagi polskiej.
To jest taka muzyka, którą się śpiewa nawzajem.
To jest dla dzieci.
Że można spędzić z babcią i dziadkiem czas razem.
Narodził się Pan Jezus.
Że trzeba do kościoła lampion przynieść?
Dzień, w którym się Jezus rodził.
Mi się kojarzy z Halloween.
Jak pasterz, tylko że jest dziewczyną? To jest pasterz, który jest dziewczynką?
Pastorałka! Nie mieli z pastą do zębów.
Pasterka to chodzi o to, że ona z pasterzami poluje.
W Radwanicach jest szopka i widziałam tam nawet krowę. Trzech Królowi.
Żółwie i kotki.
Osioł, żaby,
dziki, żyrafy
i rodzice jego. I Matka Boska.
Jeden był niebieski. Mieli płaszcz królewski. Jeden jeden był czerwony.
był róż, Trzech i mieli jakby ścierki zamiast ubrań. Ja myślę, że jeden miał czerwoną bluzę, drugi miał zieloną, a trzeci miał niebieską.
Z kotkami na kolanach.
U mnie jest duży stół. I się dzielimy podkładkami. I się śniadanka. Na przykład kanapeczki, białą chmurkę, lub spaghetti.
Rosół w kubku do jedzenia.
Smoczek, śpioszki, grzechotkę.
Buziaczek, Grzechotkę.
I butelkę.
I mleczko do butelki.
Smoczka? I do smoczka.
Serce. Siano. Na polu?
Na sianie.
Na polance.
W niebie.
W szopie.
W małej szopce nie była zamknięta, tylko otwarta. W parku wodnym Olub się urodził. Albo pod stajenką.
On się urodził w takiej budce.
Na piesku i tam się schował.
W Radwanicach.
Wysokości, chwała na wysokości. Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
A pokój na dole. Wysokości, chwała na wysokości.
A tole, a tole.
Radości i dużo prezentów. Dużo zdrowia. Dużo prezentów.
Żeby byli zawsze zdrowi. I żeby często nie chorowali.
Zdrowia.
Zdrowia, wesołych świąt.
Zdrowia, szczęścia.
Wesołych świąt. Dużo zdrówka i dużo szczęścia. Dużo serca i dużo pomyślności. Dużo pieniążków. Dużo miłości.
Zdrowia i szczęścia.
Dobra! Zaplaśnij! Ja powiedziałam szczęście. Cały świat.